Prezydent Andrzej Duda dokona dzisiaj zaprzysiężenia Przemysława Czarnka na stanowisko ministra edukacji i nauki. Powołanie opóźniło się ze względu na jego zakażenie koronawirusem.
Zaraz po ogłoszeniu przez premiera Mateusza Morawieckiego zmian dokonanych w rządzie, opozycja i środowiska lewicowe rozpoczęły hejt na profesora Przemysława Czarnka. Padały między innymi takie słowa.
Pan Czarnek, przypomnę, jest homofobem, człowiekiem, który bardzo jasno mówi, porównuje ludzi, którzy nie są heteronormatywni, że są, nie są normalni.
Oskarżeń w kierunku profesora było znacznie więcej.
On wypowiada się skrajnie przeciwko mniejszościom seksualnym, on chce ludzi przyrównywać do ideologii, a pierwszy nauczyciel Rzeczypospolitej Polskiej, bo tak nazywam ministra edukacji, powinien świecić przykładem. To
I tym przykładem świeci, jednak nie tak, jakby życzyła sobie tego lewica. W obronie przyszłego ministra stanął między innymi poseł Kukiz piętnaście Jarosław Sachajko.
To jest jakaś hucpa, próba ataku na posła Czarnka, próba wyrywania poszczególnych części zdania nawet z wypowiedzi, które on daje. Będzie to dobry minister, minister, który ma kręgosłup, który wie, co trzeba zmienić w szkolnictwie. Musimy podkreślać to, że rodzina jest najważniejsza, bo za chwilę nie będzie tutaj Polski.
I to właśnie za tę obronę rodziny Przemysław Czarnek jest atakowany.
Trudno sobie wyobrazić lepszy, lepszego kandydata, konserwatywnego w gruncie rzeczy prawicowego rządu na ministra nauki i szkolnictwa. Przypomnijmy, profesor Czarnek jest naukowcem, jest też wykładowcą, a więc jest też dydaktykiem, a zarazem człowiekiem rozumiejącym głębiej niż taki normalny, zwykły człowiek te, to, co się dzieje w naszej kulturze, a więc i głębiej, co się dzieje w naszej edukacji.
Podkreślił profesor Mieczysław Ryba. Zaprzysiężenie profesora Przemysława Czarnka na stanowisko ministra edukacji i nauki rozpocznie się o godzinie ósmej trzydzieści.